Żeby organizm dobrze funkcjonował, powinien być regularnie oczyszczany. Budujemy zdrowy organizm również poprzez rozwój duchowości, ponieważ człowiek jest jednością duszy i ciała. Należy też uczyć się właściwej miary i porządku. Ruch i praca powinny być zrównoważone przez sen i odpoczynek. Również w jedzeniu powinien być zachowany umiar. W przeciwnym razie zaburzone zostają soki w organizmie, a to wywołuje powstawanie śluzu, który powoduje ogniska zapalne i choroby. Nasza codzienność buduje stan naszego zdrowia. W swoim dziele Causa et Cura Hildegarda mówi o tym, że nadmiar złych soków powoduje złe skłonności i brak harmonii. Śluz dociera do żołądka, trzewi i dręczy człowieka z ogromną siłą. Czasem przyczynia się do rozwoju pewnych maleńkich chorobotwórczych pedikuli, małych żyjątek, które jeśli zostaną w człowieku, wówczas bardzo mu zaszkodzą, jak mówi Hildegarda. Miód gruszkowo-ziołowy to najlepsza kuracja, która oczyszcza człowieka jak czyści się garnek z pleśni. Ta kuracja oczyszcza nie tylko jelita, ale cały organizm w około osiemdziesięciu procentach. Stosuje się ją kilka tygodni, więc to oczyszczanie jest procesem, nie jest to metoda rewolucyjna. Organizm stabilizuje się, odbudowuje, by funkcjonować na nowo. Nasza flora bakteryjna jelit jest siłą obronną naszego organizmu. W całym przewodzie pokarmowym powinna istnieć właściwa symbioza żywych organizmów. Właśnie doprowadzenie do równowagi zaburzonej flory bakteryjnej powinno być podstawą leczenia prawie wszystkich chorób. Powidła gruszkowe z mieszanką ziół i miodem to najważniejszy środek leczniczy, ale i najważniejszy uniwersalny środek profilaktyczny. Zwalcza on przyczyny chorób, a nie objawy. Według Hildegardy to środek cenniejszy od złota, ponieważ uwalnia jelita od pleśni, grzybów, bakterii chorobotwórczych i substancji trujących, które mogą być przyczyną wielu chorób i dolegliwości. To złoto hildegardowe, jak mówi doktor Walkowska w swojej książce Powrót do harmonii, potwierdziło się dotychczas w oczyszczaniu jelit i regeneracji flory bakteryjnej u tysięcy pacjentów. W czasie terapii oczyszczania jelit musi następować jednocześnie neutralizacja nadmiernej ilości kwasów żółciowych licznymi minerałami i elementami śladowymi zawartymi w orkiszu, owocach i warzywach. Osoby stosujące leki lub odczuwające bóle głowy lub brzucha w czasie kuracji powinny skontaktować się ze specjalistą hildegardowym.